Moi drodzy, witamy drugie nasze spotkanie. Na pierwszym spotkaniu zrobiliśmy sobie takie ogólne wprowadzenie w życie duchowe, ogólne wprowadzenie w modlitwę. Powiedzieliśmy sobie, tak dla przypomnienia, że na drodze rozwoju duchowego nie ma czegoś takiego jak zastój. Że ktoś powie, ja przestałem się, przestałem się rozwijać. A więc albo idę do przodu i się rozwijam, albo zaczynam się cofać i karłowacieję. I teraz takim bardzo ważnym środkiem na drodze rozwoju życia duchowego jest modlitwa. I powiedzieliśmy sobie, że modlitwy nie da się zdefiniować. Określiliśmy sobie modlitwę jako rozmowę z Bogiem, że człowiek jest stworzony na obraz, podobieństwo Boże, a więc jest stworzony do tego, aby prowadził rozmowę z Panem Bogiem. To, co powiedział święty Augustyn, stworzyłeś nas, Panie, dla siebie. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. A więc modlitwa staje się stylem naszego życia. Powiedz mi, jak ty się modlisz, a ja powiem ci, jak wygląda twoje życie. Dlatego też modlitwa jest miarą życia duchowego. I bardzo ważne jest to, abyśmy modlitwę traktowali jako przebywanie z Bogiem, w obecności Boga, jako rozmowę, jako takie naprawdę miłosne spotkanie. I to, co nas bardzo często gubi w naszym życiu duchowym, to takie emocjonalne nastawienie do modlitwy. Czasem patrzymy na modlitwę pod tym kątem. Dzisiaj chce mi się modlić, bo Pan mnie woła. A dzisiaj mi się nie chce modlić, bo Pana nie słyszę. Moi drodzy, musimy dystansować się od emocji na modlitwie. Nam grożą czasami takie skrajności. Właśnie jedna skrajność to taki lekki mistycyzm, a druga skrajność to takie demonizowanie.
Na czym polega taki mistycyzm? Mianowicie polega na tym, że drobne jakieś natchnienia na modlitwie, takie drobne pocieszenia, które są obecne w naszym życiu, traktujemy jako stany mistyczne. A tak naprawdę to są takie cukierki na drodze życia duchowego, które Pan Bóg daje dla opornych, aby się nie zniechęcili. To właśnie święta Teresa z Avila mówi o tym, że często Pan Bóg daje takie cukierki dla opornych, a my myślimy, że to już jest stan mistyczny i otrzymujemy coś nadzwyczajnego od Pana Boga. Natomiast takie demonizowanie to jest pokusa sprowadzenia wszystkich rozproszeń do tego, że ja nie czuję się godny przebywać przed Panem Bogiem, nie potrafię spojrzeć na Pana Jezusa. Właśnie uleganie działaniom złego ducha. Zło zawsze będzie musiało robić wszystko, aby nas pozbawić przebywania w obecności Boga. A więc to jest bardzo ważne, żebyśmy skuteczności modlitwy nie uzależniali od stanów emocjonalnych. Warto sobie, zobaczmy, sięgnąć na przykład do Księgi Wyjścia, rozdział siedemnasty, werset jedenasty. Tam jest opisana walka Izraelitów z Amalekitami. I co tam się dzieje? Mojżesz modli się, ręce podniesione do góry. Jak Mojżesz się modli, przewagę ma Izrael. A ręce Mojżesza opadają, a Amalekici próbują zwyciężać. Co robi lud? Podtrzymuje ręce Mojżesza. A więc dopóki my trwamy w postawie modlitewnej, dotąd panujemy nad złem. I często w naszym życiu problem to są różnego rodzaju, słuchajcie, rozproszenia na modlitwie, no, które są obecne w naszym życiu. I te rozproszenia bardzo często powodują, że my rezygnujemy na przykład z modlitwy. I teraz pierwsza rzecz.
Jak pozbyć się rozproszeń na modlitwie? Otóż, żeby znaleźć odpowiedź na jakiś problem, musimy zlokalizować źródło. No to wszyscy doskonale wiemy. Jeśli idziemy do lekarza, to bardzo ważną rzeczą jest to, by lekarz postawił właściwą diagnozę. Znalazł przyczynę choroby. Bo jeśli nie znajdzie przyczyny choroby, no to prawdopodobnie pojawią się złe lekarstwa na recepcie i cały proces leczenia bardziej zaszkodzi niż pomoże. I teraz tak, pierwszą przyczyną, źródłem naszych rozproszeń na modlitwie jest, słuchajcie, styl naszego życia. A więc czym my na zewnątrz żyjemy, to przynosimy na modlitwę. A więc rytm dnia, zabieganie, hałas, problemy, stresy, nerwy, my to przynosimy na modlitwę. Przynosimy. Jak dzisiaj na adorację, na Eucharystię. I to nie jest tak, że my w ciągu trzech minut wszystko zostawimy poza murami tej świątyni i już spotykamy się z Panem. Nie da rady. Słuchajcie, jeśli my musimy przyjąć taką rzecz, na modlitwę przynajmniej raz w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, wygospodarować sobie dłuższy czas i pierwsze pięć minut, pierwsze dziesięć minut na modlitwie to jest walka z tym, czym my żyjemy w codzienności. Rozpoczyna się adoracja, rozpoczyna się msza święta. I teraz zobaczmy, my wszystkim żyjemy. To tak jak ktoś jedzie na przykład na wakacje, na urlop. Przecież pierwsze dwa dni to jest odbieranie telefonu z pracy. To nie ma wypoczynku. Jest tak na modlitwie. To ten świat dzwoni do nas. Te pierwsze pięć, dziesięć minut i na ogół pojawia się myśl. Nie mogę się skupić. I jeszcze bardziej się nakręcamy. Umiejmy to oddać Panu. A więc te pierwsze minuty na modlitwie, możemy powiedzieć, to jest odreagowywanie tego wszystkiego, czym my żyjemy. I to jest normalne. No to tak wyobraźcie sobie, idą dwie koleżanki, idzie chłopak z dziewczyną, dwóch kolegów i rozmawiają o bardzo ważnej rzeczy. I tak zaczęli ze sobą rozmawiać, że w pewnym momencie nie zauważyli, nagle Kościół wyrósł przed nimi.
I mówi jedna do drugiej, to resztę ci powiem po mszy świętej. No i jest po mszy świętej, nie? No bo myślimy, co ona chciała powiedzieć. Jest po mszy świętej po prostu. A więc zobaczmy, bardzo ważną rzeczą jest dobre przygotowanie do modlitwy. Dobre przygotowanie do Eucharystii. Czyli to, czym my żyjemy, przynosimy tutaj na Eucharystię. To jest jedna przestrzeń rozproszeń. Drugą przestrzenią rozproszeń to przede wszystkim jest przestrzeń no, działania zła. Zło również działa. Szatan działa na modlitwie. Szatan przypomina różne wydarzenia, aby człowiek nie zajmował się rozmową z Panem Bogiem. Świetnie to było pokazane na tym filmie o największym z cudów świata, o Eucharystii. Warto sobie po raz kolejny zobaczyć, chociaż to był film animowany, ale świetnie tam pokazane są te demony, które pracują nad nami. Słuchajcie, one są tak uharowane, że to się w głowie nie mieści. To jest taka praca, co myślicie, że teraz nie pracują, żebyście nie skupili się na słuchaniu? Zobaczcie, ile myśli gdzieś tam krąży, nie? Czyli zło działa. To jest też przestrzeń. A więc zło zawsze wykorzystuje naszą pamięć. Co jeszcze na modlitwie nas rozprasza? Różnego rodzaju nasze dolegliwości. A coś tam noga boli, coś tam jeszcze i tak dalej. Rozpraszają nas nasze zmysły. To wszystko, co jest w nas. I jeszcze jedna rzecz. Musimy też wiedzieć, że czasami Pan Bóg może człowieka poddać próbie. My zapominamy o tym. Pan Bóg ma prawo wypróbować naszą wiarę, naszą bliskość względem Niego, naszą przyjaźń. Tylko, słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Bóg nigdy nie poddaje człowieka próbie, żeby człowieka upokorzyć, żeby człowieka poniżyć. Pan Bóg, jeśli poddaje człowieka próbie, to po to, aby umocnić naszą wiarę i pokazać nam, że nie wszystko od nas zależy. O, to jest takie piękne wytłumaczenie. Diabeł zawsze, słuchajcie, prowadzi do rozpaczy. A Pan Bóg, jeśli poddaje człowieka próbie, to po to, by umocnić. Na tej zasadzie, że złoto hartuje się w tyglu, albo jak już ktoś ma problemy, to w nawiasie czytaj Księga Hioba.
A więc czasami na modlitwie te różnego rodzaju próby są obecne, to są rozproszenia. I teraz te rozproszenia, co z nimi robić? Kiedy jest modlitwa, a kiedy już nie ma modlitwy? To wyobraźcie sobie, idziecie sobie jakąś tam ulicą, no niech będzie, nie wiem, jakaś tam słynna Świdnicka na przykład. I teraz idziecie ulicą, macie swój cel. Na końcu Świdnickiej, no trzeba dojść do celu, jakieś tam spotkanie mamy i tak dalej. I teraz yy, to jest droga życia, ulica. Po boku są sklepy, witryny sklepowe. To są te rozproszenia, które próbują nas zatrzymać. I teraz popatrzmy sobie. Jeśli idziemy, te witryny rzucają się w oczy, a, na, a najbardziej jak są przeceny, nie? Jakiś wyprzedaż towarów. One chcą nas zatrzymać. I my idziemy. Jesteśmy na ulicy, czyli jesteśmy na właściwej drodze. Nawet, słuchajcie, gdy my się zatrzymamy, popatrzymy sobie na tą witrynę, to jeszcze jesteśmy na drodze. To jest to rozproszenie, przy którym się zatrzymujemy. To jeszcze jesteśmy na drodze. To znaczy, że jeszcze trwamy w postawie modlitwy. A kiedy przestajemy być na modlitwie? Jak wchodzimy do sklepu i zamykamy klamkę i wtedy już po nas. Dosyć, że po portfelu i po wszystkim to jeszcze nie wiadomo, co dobre kupimy. Koniec modlitwy nie ma. Jeśli wchodzimy już w dyskusję z rozproszeniami, jeśli one nas pochłaniają, przestajemy być już na modlitwie. Dlatego, co jest takim miernikiem, albo w jaki sposób pozbyć się rozproszeń? Bardzo ważną rzeczą jest rachunek sumienia. A więc rachunek sumienia jest to to wydarzenie, w którym stawiamy diagnozę. Na rachunku sumienia idealnie wyjdzie, skąd są rozproszenia. Czy pochodzą one od świata, czy pochodzą od szatana, czy pochodzą od nas, czy rzeczywiście może Bóg poddaje nas próbie celem umocnienia naszej wiary i podniesienia na wyższy poziom życia duchowego. Dlatego rachunek sumienia stanowi taki fundament życia duchowego. I teraz tak króciutko na temat rachunku sumienia, bo można by było więcej mówić. A więc jeśli my chcemy prowadzić życie duchowe, to musi być codzienny rachunek sumienia.
Najlepiej ten rachunek sumienia oczywiście połączony przed, z modlitwą na zakończenie dnia. I teraz jak powinien wyglądać rachunek sumienia? Ja proponuję takie cztery przestrzenie rachunku sumienia. Najpierw to oczywiście jest modlitwa do Ducha Świętego o potrzebne światło, żeby stanąć w prawdzie. Bo rachunek sumienia to jest stanięcie w prawdzie przed Panem Bogiem. I teraz prościutka y, struktura. Uwielbienie, dziękczynienie, przeproszenie i prośba. Krótki rachunek sumienia. I teraz tak. Uwielbienie, zachwyt nad miłością Pana Boga, przywołanie Jego obecności, chwila adoracji. Uwielbiam Cię, Panie Boże, za to, że jesteś tu. Uwielbiam Cię, Panie Boże, za to, że mnie kochasz. Czyli uświadomić sobie miłość Boga do mnie. Dziękczynienie. Króciutko. Podziękować za to, co otrzymałem od Boga. Pierwsza rzecz. Za to, co otrzymałem od drugiego człowieka. I trzecia rzecz. Za to dobro, które Bóg uczynił przeze mnie. Żeby uniknąć pokusy za to dobro, które ja zrobiłem. Nie. Za to dobro, które Bóg uczynił przeze mnie. Czyli dziękczynienie za to, co od Boga otrzymuję, za łaski, za to, co otrzymuję od drugiego człowieka i za to, co Bóg czyni przeze mnie. Wyobraźcie sobie tak. Adoracja, uwielbienie, minutę, no, dziękczynienie, przynajmniej po minucie za to, co od Boga, od człowieka i co Bóg uczynił przeze mnie. Trzy minuty, nie? Mamy cztery, cztery. Przeproszenie. Prosta sprawa. Za niewykorzystane dobro. Przeproszenie za niewykorzystane dobro. Mogłem coś dobrego uczynić, a nie uczyniłem. I teraz zgrzeszyłem myślą, mową i uczynkiem. Koniec. Najpierw od zaniedbania zaczęliśmy. Czyli to, co myślą, mową i uczynkiem. I na początku niewykorzystane dobro. No to mamy już trochę, nie? Zaniedbane dobro. Minuta. Myślą minuta, mową i uczynkiem. Cztery minuty. Wcześniej trzy, to jest siedem. Uwielbienie osiem. No i na końcu poproszenie o wytrwanie w dobrym. Zakończenie krótką modlitwą. Dwie minuty. Jest dziesięciominutowy rachunek sumienia? Jest. Jakby wam kazał tak dziesięć minut rachunek sumienia, to co byśmy nie wymyślili, nie?
Prościutko, struktura. I wtedy znajdziemy również źródła rozproszeń, dlaczego tak postanow- zrobiliśmy. Zlokalizujemy wszystko. Spróbujcie tą metodą systematycznie przez tydzień czasu. Zobaczycie, jak inaczej zaczniecie patrzeć. A więc modlitwa prowadzi też do nawrócenia, czyli do rachunku sumienia. Dlatego też niechęć do modlitwy jest to niechęć do zmiany stylu życia. I zawsze, słuchajcie, to, co najbardziej ludzi paraliżuje, to może nie tyle. Do modlitwy jeszcze w porządku, ale największe zaniedbania są w dziedzinie rachunku sumienia. Dlaczego? Diabeł doskonale nad tym pracuje, żebyśmy nie robili rachunku sumienia. Bo w rachunku sumienia lokalizujemy przestrzeń jego działania. Zło nazywamy po imieniu. Dlatego po dzisiejszej konferencji kolejny element życia duchowego oprócz modlitwy, rachunek sumienia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.